Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Manhunt 2. Zaczynamy tam, gdzie skończyliśmy. No znaczy nie do końca. Ale mniej więcej to jest to samo miejsce.
If that guy lives, we're dead.
No cofaj się, cofaj. Dobra, zabijemy go klasycznie. Niech już
It was either them or you.
nie będzie
Remember that.
problemu. I idziemy otworzyć drzwi. Właściwie sprawdzę dźwięk. Dobra, jest tak samo jak przedtem. Więc powinno mnie być dobrze słychać. Mam nadzieję, że pierwszy odcinek wam się podobał. Sorry, że był taki krótki, ale taki musiał być. Niestety. Punkt kontrolny. Tutaj się biją.
Entered my head through my ear, and I have never been the same.
Gleba. Tutaj też się biją.
Daniel, it's not safe up here. Return to your room immediately.
Więc ja nie będę tutaj rozpatrzył ich sprawy.
Put you in a straitjacket.
Wolę się nie wtrącać, tylko pojechać sobie windą na górę.
Hey, you! There's nowhere left to run, freak!
Mhm. Pięknie. Może wsiąść? Okej. Dobra, mamy znaleźć wyjście z budynku. Pięknie się tutaj biją. Bójki. Lovely. Schowajmy nożyk. Tutaj jest kawałek szkła. Nie wiem. Pięknie. No i gdzie uciekasz? I tak cię zabiję. Dobra, chodźmy. Tutaj coś jest. Nie jest zamknięte, tam też to nawet nie pójdę. Więc się nie opłaca tam iść.
Hey, Mendez! You down there?
Tu. Tak, biją się.
Mendez!
Biją się fajnie.
I'd take it slowly if I were you.
Pięknie, potnijmy go. Żeby był pocięty. Już! Taka to długotrwała broń, to naprawdę. Nie, że prawie, że moje ręce chyba większy damage zadają niż tamte coś. To jeszcze tak szybko się zużywa. Co tu możemy coś mieć? Apteczkę jedynie. To nie. To wychodzimy.
Pięknie, on w tych drzwiach leży.
You're gonna have to take a beating for this one.
Młotek. Lubię młotki. Tam się biją. Miło. Tędy chodźmy. Lol. Idziemy.
Watch out, Danny. These assholes mean business.
Ty mnie bijesz? Ty mnie bijesz? Mam mu zawalę tobie. Tobie tak przyrąbię. Mogę to i młotkiem?
You taste that in your mouth?
Pięknie.
That's bloodthirst. Tastes good, don't it?
Pięknie. Patrzcie, co ja zrobię. On stoi w kącie. A patrzcie, co ja mu zrobię. No i pięknie, łeb rozharatany i wszystko. Po kolesiu. Ups. Tak samo. Pięknie.
Now you got the hang of it.
A ten koleś to co tu robi? Gdzie on? Pięknie te łby się rozwalają. No to fajnie. No zaraz wszystko zamkniemy. Tak. No. Dobra, apteczki. Fajnie. Tutaj nic. Przynajmniej punkt kontrolny. Klasycznie. Tylko podchodzisz i jebut z młotka. No tak otworzę. Nie, nic. O, no już ciekawe.
Do it before it's too late.
Zabijemy cię. Pięknie. Jestem z siebie dumny. Dobra, kolejny młotek. No i już się ktoś wczaił. Już pewnie poszedł mnie nawalać albo cokolwiek.
Time for some group therapy.
Gdzie ty, kurde, jesteś? Pięknie, już tylko parę strzałów. Strzałów. Strzałów młotka. Dziękuję, dobranoc. No, mamy okno, przez które możemy wyjść. To może chodźmy.
That truck's our ticket out of here.
Dobra, mamy uciec śmieciarą.
I'd like to go home sometime tonight, prick.
Jestem w cieniu, więc mnie nie powinien widzieć. Przynajmniej byłem.
They've seen us. You're gonna have to deal with those orderlies before you get in the truck.
Dobra, wczaił się. No ale już niestety po tobie, koleś.
Don't leave any witnesses.
Dobra, kolejny biegnie.
Hide the body in the shadows.
Więc... No cóż. No, ty mnie bijesz? Ty mnie bijesz? To patrz, co ja tobie zrobię. No nie. Jeszcze mnie zabijesz. Pięknie. Lej, lej, lej go, lej go. Skopa, tak, pięknie. I z młota, i z młota. I jeszcze raz, i jeszcze raz. I wykończony. Ale się drzesz. Muszę go zanieść w cień, czyli tu. Ja sądzę, że ten noszenie ich w cień jest niepotrzebne, ale cóż. Dobra, podnieśmy go. Fajna gra, muszę wam powiedzieć. Fajna gierka. I mam tu wejść? A nie, mam się schować. Fajnie. No i dobra, co już mogę powiedzieć. Dziękuję wam za oglądanie. To byłoby na tyle tego odcinka. On jest bardzo, pewnie ten odcinek też taki bardzo krótki, streszczony i w ogóle. 3 na 5, 12, 5 egzekucji. No to cóż. Może ponagrywam jeszcze? Dobra. Nie, dobra. To by było na tyle. Tamto wszystko zaczniemy sobie w kolejnym odcinku.
Watchdogs. They got here fast.
Tylko mi przestanie gadać i w ogóle będzie wszystko pięknie.
Who are they? They're the project's cleanup crew.
Shit! What are we gonna do?
Do? We're gonna do what they trained us to do. We're gonna kill them.
Dobra. Nieważne.
Get taken you ain't alive. You're getting bumped off.
What the?
Dobra, nieważne. Ja już będę kończył. Wy się trzymajcie. Do zobaczenia i cześć.